Zeszłoroczne wyniki na tym rajdzie, czyli trzy pierwsze miejsca obstawione przez samochody S dwa tysiące, e, mówią sporo za siebie, ale tu nie ma cały czas e, co mówić o samochodach klasy N e, czy samochodach S dwa tysiące. To ma, była taka tylko riposta do prowadzącego, natomiast e, my oczywiście e, jedziemy samochodem grupy N, który jest świetnie przygotowany i będziemy się starali jechać e, nim na tyle, na ile umiemy. E, więc powinno być dobrze.
Zacięta walka, punktacja, bardzo blisko siebie jesteście z, i z Leszkiem, i z Michałem. I jak się czujesz? Czy to jakąś presję wywiera na ciebie?
Na tobie nie. Myślę, że, że czyli na mnie. <laughs> Nie, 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 to wręcz mobilizuje do walki. Myślę, że to jest dobre, że akurat ta punktacja takie warunki nam stworzyła, że, że sporo jeszcze może się wydarzyć. W zasadzie po pierwszym dniu już ta klasyfikacja może być wywrócona. Nie mówię o tych pierwszych dwóch, nie mówię o Bufierze i o Tomku Kucharze, tylko, tylko o nas tam troszkę dalej, czyli Sołowowie, Kuzaju, nam. No zobaczymy, no. Fajnie. To, to, tam jest trzeba jechać, bo, bo tych punktów tyle się dostaje za jeden dzień, za, yy, za jeden etap, że to nie ma, nie ma sensu na razie kalkulować. Po prostu trzeba jechać.
Jesteście po zapoznaniu z trasą. Co powiesz o tych trasach?
E, tak jak powiedziałem zresztą na konferencji, myślę, że to są trasy, które z pozoru wydają się mało ambitne, a są, są, są naprawdę trudne. Trudność sprawia nie to, że będziemy musieli, tak jak z kolei Jarek powiedział, dużo kręcić kierownicą, bo to, bo tutaj dużo, dużo, dużo zakrętów ostrych nie ma, a natomiast jest bardzo szybko i, i, i te zakręty szybkie także są w lesie, gdzie ta droga jest wąska i, i trzeba mieć mocne nerwy. <laughs> O.